Bardzo mi się ta trasa podoba, lubię sobie pofilmować, mam nadzieję, że to nie przeszkadza.
Nie, absolutnie.
Gdyby mi telefon nie zadzwonił, to już bym od Rakowa filmowała.
Tym bardziej, że no teraz piękne widoki, bo troszkę przymroziło i ten śnieg.
Tak, tak. No właśnie.
Chociaż trochę dzieci mają uciechy z tego śniegu, że zobaczą w tym roku.
Tak.
Może jeszcze coś spadnie.
Bałwana będą lepić jeszcze.
Tak, no właśnie dzisiaj oczywiście od rana był dramat. Starsza córka absolutnie nie chciała iść do przedszkola, bo spadł śnieg, ona idzie lepić bałwana. Ja mówię 3.
Aha, ile ma lat? A, to bunt trzylatka.
Tak, haha.
Znam się na tym, tak, tak, bo ja chciałam pedagogikę studiować, a ja po prostu jestem zainteresowana tą tematyką, po prostu człowieka od narodzin aż do śmierci i po prostu według mnie dziecko każde ma prawo w ten sposób buduje swoją osobowość, jak mówi, nie?
Mhm. Mhm. Tak, tak, tak. Że nie, dzisiaj był dramat z nią, już tłumaczyłam, że za mało śniegu i nie da się lepić bałwana. I tak, i tak. Przez pół godziny w przedszkolu oczywiście był dramat, bo nie, jej się nic nie podoba, ale później już jej przeszło, także właśnie jedziemy po nią.
Do Smardzowa chodzi?
Tutaj do Borowej, ale moja mama odebrała ją dzisiaj, bo znowu drugie spało i tak czasami się...
Aha. Mhm. A to drugie ile ma lat?
Ta mała ma pół roku, 8 miesięcy, czy jeszcze maleństwo.
Mhm. Całe życie jeszcze przed człowiekiem.
Tak.
Chociaż są już niektórzy młodzi ludzie, przed którymi się kończy życie, ale to z ich wyboru właśnie. Bo ja uważam, że każdy wybiera sobie po prostu, w jaki sposób chce odejść. Taka jest chyba moja racja, jeżeli nie wiem. No. Tu gdzieś wysadzić najlepiej. Mhm.
To albo tu na światłach, albo tutaj na przystanku mogę panią zostawić.
Tu na światłach właśnie.
No to dobrze. Super.
To życzę wszystkiego dobrego.
Wzajemnie, dziękuję.
Do widzenia.
Do widzenia.
Borowa. Tu zawsze lubiłam jeździć i lubię tędy jeździć, łapać stopa.